Cześć, dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie wróciliśmy do miejsca, gdzie psy szczekają dupami, czyli...
Słyszysz, szczeka nawet dupą.
Przed chwilą o tym powiedziałem. W każdym razie wróciliśmy do wioski pod Warszawą, czyli do naszej rezydencji wartej 10 milionów złotych, ale nie chciałem tutaj wracać, wróciłem tu tylko ze względu na to, że pisaliście, że jestem biedakiem i że sprzedałem ten dom, bo mnie nie stać. No i wracam tutaj.
Nie ma biedy we wsi.
No i wracam tylko tutaj po to, żeby wam udowodnić, że nadal mam ten domek letniskowy. Nie chciałem tutaj wracać, no ale wy mnie do tego zmusiliście, wyzywając mnie od biedaków.
Trener nie odkupił tego domu? Chyba trener odkupił, co?
Ta no, w twoich snach.
Z dredziarzem.
W każdym razie zostawiliśmy tutaj twojego kolegę.
No właśnie go.
Twojego kuzyna, który miał się zaopiekować tym domem. Nie wiem, czy się zaopiekował tym domem.
Ale ty dredziarza tam wysłałeś.
Mam spinać.
Nie no, dredziarz to na pewno porządku przypilnował.
Tak, dredziarz pewnie sprząta, pilnuje, pewnie, nie, pewnie tam grzeczny, no.
Ale w sumie moglibyśmy się pospieszyć i szybko tam.
Dobra, bo się Maciek niecierpliwi, ja go to...
A ja tam jeszcze nie byłem,
Ale tak...
Ty, a co taki wysoki jesteś?
ja nie wiem jak tam jest. Co?
Co taki wysoki jesteś?
No mordo urosłem, co ty se myślisz?
Bo to jest mega karzeł, no nie widzisz?
Ja tu z zawodnikami jestem, to ja rosnę, nie? Już.
Także dokładnie wracamy na naszą wieś.
Karła Gedo.
Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo jesteśmy na aktualnie najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce i naprawdę zostało tylko mniej niż 50 tysięcy subskrypcji. Mamy milion, mamy milion, w końcu mamy milion. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Bang! Ty, Wielka Dredziarz w ogóle odbiera telefon?
A jak myślisz?
Nie odbiera.
Pewnie zachlapałem na bank.
On nigdy nie odbiera telefonu.
Jak zachlał pałę?
A co myślisz?
No zachlał, dzwonił, przyjedziecie, napijemy się.
A właśnie, co dredziarz mógł zrobić? Pewnie się najarał i poszedł pić, no i tyle. No i to jest cały dredziarz.
Aha.
Dzwonił, mówił, że ma dużo, żeby przyjechał.
Co?
Ale ja też chcę się nachlać, więc Tomek idę na stację.
Że co idziesz?
Nachlać się, zmusiłeś mnie do przyjazdu tutaj. Nie chciałam tu przyjeżdżać, wolałam zostać nie, więc jadę sobie na stację i Tomek zawieziesz mnie.
A to my tu filmy mieliśmy robić, a nie pić.
Tak.
Nie wiem.
To jest taka wymówka, żeby się napić, to jest tylko taka wymówka.
Ty, ale... Chodź na słówko w ogóle. Ty, ale słuchaj, weź mi powiedz jedną rzecz.
No.
Dlaczego ona mówi do ciebie misiu?
Ja nie wiem, ja mam w dupie to, wiesz, ja mam żonę, także nic z takich rzeczy.
Ale dziwnie to wygląda, wiesz o tym.
No dziwne, no.
Wszyscy się patrzą dziwnie.
Wezmę ją, wywiozę, niech ona se jedzie, ty.
I akurat z tobą chcę jechać, zauważyłeś?
To ja jej nie wiozę.
Nie no, musisz z nią zawieźć, skoro chce.
Nie, niech jedzie jaszczur. O, idzie.
Jaszczur! Dlaczego ona mówi do niego misiu?
Patrz, widzisz lepiej, nie? Ona? No właśnie słyszałem, nie wiem, tak dziwnie trochę. Też czuję.
Boże, te psy dupami szczekają tutaj cały czas.
Ale one jeszcze wodę piją. Też dupami.
Dobra, zawijajmy stąd, jedziemy na rezydencję. Ty, a ty...
Dobra, a ty jedziesz ją wywieźć.
Nie, to ty jedziesz z nią, Tomek.
Daj mi światło.
Nie, nie, jedzie jaszczur.
Jedź z nią.
Ja jadę sam sobie.
Nie.
Ze sobą.
Dobra, ty
Jedź, może jechać moim
Ja nie
jedziesz z nami.
samochodem.
chcę z Wiolą, jedź ty z nią.
Nie, nie.
Tak. Tak ciasno ty. O, tędy się cofa? Jakiś karzeł siedział, czy co?
Co? A co ci do tego, czy kto tu siedział?
A,
Se
No karzeł siedział.
<laughs> zapomniałem o nim.
ustawić nie umiesz? Idź ty.
Jasne, jak nie wiem, mówię, co tu siedział, bez nóg ktoś? Znaczy masz nogi, ale...
Dzwoń do tego dredziarza.
Ja dobra, to dzwonię już.
Stary, ale to tak nie może być, że dzwonimy do dredziarza, on nie odbiera. No.
No lipa trochę, co?
Ja nie mogę się dostać do własnego domu, no bez przesady.
No będziemy stali jak kołki pod bramą?
Tu nic nie widać nawet.
Co?
No jak kołki pod bramą będziemy stali?
Ale pali się światło, no to...
No faktycznie się pali.
Jakieś auto mi się wydaje, że stoi. Nawet nie wiem, czy nie jedno.
Chyba ta.
A nie da się rozwalić?
No i co robimy?
No ja nie wiem, przed bramę idę, no ale bez przesady. We własnej rezydencji muszę przed bramę się przepieprzać.
<laughs> Serio?
Widzisz
My też
No dobra.
jakiś inny wybór?
musimy?
Co?
No to idź, to po co my?
No, Karolek, dawaj.
A my też? A kto popilnuje auta?
Co?
Kto auta będzie pilnował?
No to weź wyłącz auto, zostaw tutaj i tyle i przechodzimy przez bramę, a mamy wybór?
Idziemy, tak? No dobra, no to lecimy.
Co to w ogóle trener ma znaczyć, że ja do własnego domu nie mogę się dostać?
Czemu przez bramę skakasz?
Bramy nie umiesz otworzyć, browara se tu łoisz?
Co to ma znaczyć?
Co się dzieje?
Powiedz mi.
Ale czemu wy skaczecie w moim domu? Przez bramę.
W jakim...
Ale stary, stary, dlaczego jesteś pijany?
A ty czemu nie otwierasz nam?
Odpowiedz mi na pytanie, dlaczego jesteś pijany.
Jestem w moim domu, mogę pić ile chcę.
Co?
Spójrz, tu. O.
O kur...
Co ty odwaliłeś?
Co tu się kurwa dzieje?
Rozwolnienia dostałeś? Po całej chacie z papierem latasz?
Otwórz drzwi w tym momencie.
Ale ja nie mam kluczy, oni mnie zamknęli w moim własnym
Jak nie masz kluczy? Przecież ty tu zostałeś pilnować.
Gdzie cię zamknęli?
domu.
Na dworzu cię
W moim
Stary,
zamknęli, tak?
własnym
co tam się stało?
Kto cię zamknął?
domu.
Kto tam jest?
Co tam się stało, się pytam.
Hubert mnie zamknął na dworzu.
Że dredziarz?
Tak.
Odpowiedz mi w tym momencie, co się stało tam.
Dobra, kto ma klucze?
Jak to co impreza, sobota.
Ja nie mogę, ty... No i co?
Ty stary, to nie jest... Jakim prawem zrobiliście sobie imprezę w moim domu?
Ale co oni z tym papierem zrobili? No zobacz, co tu się dzieje?
Jak w twoim?
Armagedon jakiś jest.
Miałeś przyjechać za 2 dni. Jak w twoim?
Jak za 2 dni miałem przyjechać?
Za 2 dni miałeś przyjechać.
A, to jak on przyjedzie za 2 dni, to nie jego, tak?
To nie jego, moja. Ja ją wynająłem.
Ty jesteś totalnie narąbany, stary. Ty jesteś, stary, totalnie narąbany.
Co za chłop? Zostaw tego browara już, daj to.
Gdzie są klucze? Gdzie są klucze?
Nie mam kluczy, zamknęli mnie.
Czy idziemy zobaczyć z drugiej strony, czy co robimy?
Jak to wejść w ogóle? A może obejdźmy? Ja nie wiem, nie znam się, obejdźmy, czy coś może.
Daj mi te piwo.
Poczekaj, bo ja nie wiem, co się tam stało.
Zostaw, daj starczy.
Chłopie, to jest twoja chata, ty musisz do niej wejść jakkolwiek.
Ja pierdolę. To jest w środku, się pytam.
Hubert i jacyś jego koledzy.
Gdzie są klucze?
Ale oni mnie zamknęli.
Jak cię na dworzu zamknęli, chłopie, jakim cudem ty tu stoisz?
Wyszedłem na fajkę i mnie zamknęli.
O ja pier...
Co?
Co jest, kurwa?
Co się tu stało?
Ty, dred!
Tam z piętra na piętro papier leży. Dredziarz! On jest nieprzytomny.
Dredziarz!
On jest zgonem totalnym. Ale tam jest taka rozpierducha.
Dredziarz! Stary, oni mi chatę rozwalili.
Wszystko jest rozwalone.
Stary, oni mi chatę rozwalili.
Ale będziesz miał, kurwa.
Zobacz na kanapę, ja nie zauważyłem, stoi kanapa wywalona w ogóle.
Ty!
Taka wielka.
Stary, to jest rozwalona chata, stary, to jest...
Na rozbieg pionową.
Oni mi rozwalili chatę za 10 milionów.
Dobra, chodź szybko do...
Stary!
A tu jest jakieś inne wejście, czy nie ma?
Jezu Chryste!
Czy tylko tamto jest?
Jezu, co tu się... Jezu, poczekaj.
No trzeba wejść, co zrobisz?
Jezu, po policji, dobrze, nie wiem, poczekaj.
No na co ty czekasz? Chodź, sprawdźmy.
Ej, słabo mi się zrobiło.
Na co ty stoisz?
Czekaj, stary, słabo.
Dobrze, wszystko. Poczekaj.
Stary, słabo mi. Stary, chatę mi rozwalili.
Poczekaj, ty.
Wszystko dobrze?
Spokojnie.
Stary, chatę mi rozwalili.
Dobra, idę zobaczyć.
Dom mi rozwalili, stary, dom mi rozwalili.
Pilnuj go, ja idę zobaczyć.
Trzeba iść zobaczyć, wejść tam trzeba.
Stary, dom mi rozwalili.
Zobacz, nie, co się dzieje, go odcięło.
Ty Kamuś, kurwa, co jest?
No ale co ty byś w sumie, ja bym się nie dziwię się na jego miejscu, zobacz co tu się odwala, no przecież widziałeś w życiu coś takiego?
No nie wiem, ta chata to jest tragedia. Jak wejść w ogóle do niej?
Dobra, chodź, no, dobra, weź, halo.
A z tobą wszystko okej, ty?
No, widzisz? Do zero kontaktu z nim, on się załamał. Dobra, no chodź, no nie ma teraz co, ten, tylko musimy to ogarnąć, no co to da, że ty teraz będziesz tu siedział załamany?
Wejdziemy jakoś do tej chaty przecież.
No chodź, Kamuś, chodź.
Wstawaj!
Ja im tylko zostawiłem klucze.
No to musisz ich nie zostawiać samemu, no.
Ja tylko zostawiłem klucze.
No i widzisz go? Widzisz go?
Ja nie wiem, co my mamy zrobić.
Co ja mam?
Wejść trzeba jakoś do tej chaty.
No dobra, a co z nim?
To mnie...
Widzisz, co on odwala?
Wiesz, kto mnie namówił, żeby zostawić
Pewnie Wiola, co?
Kto cię namówił? Kto namówił cię, żeby te klucze zostawić?
Wiolka, nie? Tak czy nie?
Wiolka? A...
Dobra, co to jest za różnica, no? Chodź, halo, stary, wstawaj.
Trzeba wejść, no. A tu jest...
Ale co to da, że ty będziesz siedział, no?
Stary, to był mój dom! To był mój dom!
Jest twój cały
Kurwa!
Jest twój, zaraz ogarniemy, no nie?
czas!
To był mój dom, rozumiesz? Mój dom zniszczyli!
Weź coś zrób, no weź. Ja no rób coś, Karzeł.
Musimy wejść jakoś do tej chaty, no.
Rób coś, Karzeł, rób coś z nim.
Oni mi rozwalili dom za 10 milionów!
Dobra, wstań, będzie git!
Stary, rozwalili mi dom za 10 milionów! To nie jest ubezpieczone! To nie jest ubezpieczone, stary, to nie jest ubezpieczone!
Ale...
Czego ty nie rozumiesz?
To czemu nie ubezpieczyłeś domu za tyle pieniędzy i zostawiasz krety nam klucze, no? Teraz masz. Chodź, ogarnij się i idziemy to ogarniać, a nie będziesz tu panikował jak małe dziecko.
Trzeba wejść do chaty, no wstawaj, no nie ma co.
Tak, chodź. Już, dobrze?
Dobra, dobrze, może nie jest tak źle, jak mi się wydaje.
Tak? Bo ogarniemy to, no wygląda to tragicznie, ale to jednak jest papier, a to jest chyba tylko powywracane, nie jest tak źle. Znaczy wygląda tragicznie, no ale się ogarnie, tak?
Ale git już wszystko z tobą, możesz iść?
Bo to się będzie tutaj... Dobra, nie patrz się.
Co?
Patrz, daj kamerę.
Ty, o kur...
Jest więcej. Ja ich nie widziałem.
Czemu to stoi do góry? Ty, nie to, że coś, ale krzesło nogi nie ma.
O ja, no dobra, to jednak są rzeczy rozwalone. No to niech odkupują, tak?
Oni mają w dupie.
No co? Odkupują, i oni rozwalili, niech odkupują, no co się będziesz z nimi cackał?
Ten się słania po ziemi, ty. No nie wie, co się dzieje.
Dobra, wchodzimy do tego domu. Ja muszę wejść do tego domu.
Chodź w końcu, a nie zamknięte jest.
Gdzie?
Otwierać!
Oj, fokesy, kurde, jakieś patusy są.
Co jest?
Otwieraj mój dom! Otwieraj, bo ci zajebie!
To są jakieś patusy totalne.
Rozwalę ci łeb, rozumiesz?
Patrz, patrz, jak co oni są nawaleni.
Słania się chłop.
Z browarami A czyj to są znajomi?
Rozwalę ci łeb, jak wejdę tam, rozumiesz?
Ty ich znasz w ogóle? Znacie ich?
Nie znam typa.
Nie wiem, skąd oni się wzięli.
Oni są nawaleni jak szpadle, totalnie.
I rozwalę mu łeb, jak wejdę, nie?
Jeszcze innego wejścia nie ma?
No dobra, ale jak mamy wejść, no?
Tylko to?
Co robimy? Przynajmniej nam nie otworzą, oni nie ogarniają życia w ogóle, co się dzieje.
Tylko to jest wejście, czy nie?
Zobacz na nich.
Rozwalę mu łeb. Przysięgam ci, że rozwalę mu łeb, jak wejdę.
No dobra, ale jak wejdziemy?
Nie nagrywaj te...
Najpierw trzeba wejść! Wejść trzeba jakoś. Jak chcesz rozwalić komuś łeb, jak wejścia nawet nie da, no ty.
No mów coś, co robimy, no?
Idziemy z drugiej strony.
A tam jest jakieś wejście?
Nie ma. Wszystko jest pozamykane.
No to jak?
To ja nie wiem, jak my mamy wejść.
Inaczej nie wyjdziemy, musicie go podnieść i przeszukać.
Dawaj, zostaw tego browara. Czekaj, chodź.
Spokojnie, spokojnie.
No wstawaj, dziadu.
Nie mam kluczy.
Przeszukajcie go.
No nie wywalaj się.
Jakie mam klucze?
Trzymaj pion, chłopie!
Trzymaj stylizację. Ma? Weź tam zobacz w środku, w środkowej.
To
Jest?
Telefon.
wejściówka
Ty on
To też są?
15 zł.
miał klucze, dziad!
Że co?
Czemu nie mówisz, że ma klucze?
Że co?
Czy nie?
Wejściówka 15 zł.
Weź ty, dobra, idź stój tam.
Zostawcie te klucze.
Zostaw go.
Zostawcie, dajcie mi piwo.
Dobra.
Trzymaj kamerę.
Jezu, co tu się dzieje? Co wy robicie? Ej, zostawcie go, zostawcie! Ale to jest nasz kolega! Ty mu walnąłeś? Co wy zrobiliście? Ej, no zostaw go! Co ty robisz?
Gdzie mi jesteś?
Oni są... Oni nie ogar...
Dzwońcie na pogotowie!
Jezu, ja... Tu jest
Co ty wynosisz? Co ty mu zrobiłeś? Co mu zrobiłeś?
Dobra, odczepcie się!
To jest jego dom! On wszystko kurwa, nie dotykaj mnie!
Weź ty, było nie świrować tutaj.
Nie dotykaj mnie!
Ty się słaniasz na nogach,
Oni
Nie dotykaj mnie, typie!
gościu.
ledwo stoją na nogach.
Co ty zrobiłeś? Ale nie dotykaj mnie, typie, nie dotykaj mnie! Ale nie dotykaj mnie!
No i weź z nimi gadaj, oni nie... Oni nic ten to w ogóle... To jest jakaś patola, ty to se dzwoń po mamę, żeby do domu cię zawiozła, a nie...
Mamę!
Co za patola. Oni ledwo na nogach stoją, latają od ściany do ściany.
Stary.
Co tu się dzieje? Trzeba ich wyjechać stąd jakoś. Wziąć kogoś.
Zaraz, spokojnie, zaraz ich wyrzucimy, daj mi przemyśleć sprawę.
No dobra, odłożymy kamerę, ja to wezmę ich
Co będziesz teraz przemyślał?
Daj mi na spokojnie przemyśleć sprawę.
ogarnę.
Dobra, trzeba zrobić tak, dzwoni po policję i po prostu ich zabierają.
No.
Patrz, idą ze spiną.
Jak to spią, oni chyba wywracają się ze spiną, ty.
Dawaj!
Ej, dobra.
Co jest?
No widzisz, co tu się odbywa? To nawet nie trzeba komentować.
To jest gospodarz? Jesteś gospodarzem tego domu?
No to jest mój dom.
A... Przepraszam. Kurwa. My go i tak nie lubimy.
Ale że kogo?
Dla nas nikim.
To jest... Nie, on kłamie.
O.
Nie. Nie ma go.
Że co?
Co?
Co słyszałeś?
Ciebie jebać, kurwa, to jest gospodarz.
Nie.
Jebać cię, kurwo.
Teraz wiesz kogo?
Dobra.
Mamusię.
Ej, to...
Nie. Chodź tu.
Nie ma co na nich w ogóle reagować chyba, co? Co robimy?
Nie ma co reagować, stary.
I co?
Po policję ochronę, czy co?
Ty mi z moją matką miłość uprawiałeś?
Nie, to nie!
Z moją matką miłość? Z moją matką! Z moją matką!
Dobra, nie nagrywaj tego, stary, nie nagrywaj tego. Dobra, wywalamy ich z chaty, wywalamy ich z chaty.
To jest porażka.
Z moją matką!
Ty, z tym będzie łatwo, to wynieś.
Będziesz z moją matką tu?
Dobra, po prostu biorę go i wyprowadzamy go z chaty. Dobra, bierzcie go.
Dobra, daj, wyniesiemy ich i o. No i po sprawie.
To jest jego dom, a ty z moją matką!
Czekaj, złapię, no weź go łap tam z drugiej strony, wynosimy go.
Z moją matką!
No i sami sobie dali radę, nawet beze mnie.
Weź! Weź! Weź w ogóle!
Ty weź się w ogóle, ty.
No czego się...
On z moją matką!
Dobra, dawajcie, ja wam otworzę, nie? Chodźcie.
Nie wierzę się.
Wywalaj go, no. I każdego po kolei wyniesiemy i elo, no.
No dobra, tu wystarczy.
Dobra, wywalimy ich wszystkich najpierw tu i potem dalej.
Szybko, chodź. A on miał coś? Nie, chuj tam.
Następny, tak? Idziemy po następnego, czy co?
Stary, to jest taka patola, że naprawdę.
<laughs> To jest żałosne już.
Nie, to nie jest śmieszne.
No to jest żałosne, ale trochę się...
I co my tu będziemy tak zwłoki rozkładać przed domem?
<laughs> No ale nie, no trochę jest śmieszne, jak on tak leży. Ale nie no, ogólnie sytuacja, no to...
Dobra. Chodźcie porozmawiać z dredziarzem.
O matko.
Co tu się stało? Co tu się stało, się pytam, dredziarz.
Dredziarz.
Co tu się stało?
No, tyle się dowiedziałeś, tyle się stało.
Co tu się stało?
No chyba się nie dowiesz, wiesz?
A w ogóle wyjdźcie stąd.
Jak wyjdziecie, co ty?
Ty nie, ty możesz zostać, oni nie
My wychodzimy, tak?
Co tu się stało się pytam? Rozwaliliście mi cały dom.
Ty możesz wyjść. Ty tym bardziej możesz wyjść.
Rozwaliliście mi cały dom, co tu się stało się pytam?
Ty zostajesz.
Co tu się stało? Czemu tu konewka w ogóle leży?
<laughs> To nawet nie zauważyłem.
Co tu się stało się pytam?
Zostaw to.
Dobra, z nim się nie dogadamy.
No niezbyt, ale on tu był... Kto tu jeszcze?
Wychodzicie z tego domu.
A ci tam siedzą jeszcze.
Wychodzicie z tego domu, rozumiecie? Wychodzicie z tego domu.
Dobra, no...
Czego nie rozumiecie?
Wyjdziecie sami, czy mamy was wynieść, co?
Przestań, daj mi spokój, człowieku.
Gdzie jest w ogóle Adam Wielka i konserwator?
To mnie się pytasz?
Daj mi spokój, człowieku.
Skąd ja? Przecież ja chodzę za tobą, kamerą.
Co ty do mnie mówisz w ogóle?
Zadzwoń do nich, za ile będą, pozbędziemy się. Za ile oni tu będą?
Za 20 minut mówili.
Dobra, chodź odpocząć, bo co tu się dzieje?
Ty, jeszcze następni ludzie?
Stój!
Co tu się dzieje? Zamknij te drzwi, co tu?
Puszek? Co ty tu robisz?
Jak to co się dzieje? Ludzi obcinam, nie widzisz?
Czemu ty na chacie tu nam tniesz jakąś...
A ty co?
Miałam włosy dotąd, miał mi podciąć i wyszło tak.
Co?
On typiarę na łyso prawie walnął?
To jest... Nie.
Ale jest...
Że co jest?
A wy co,
Zajebiście.
A ty trzeźwy jesteś, czy też?
kurwa?
Co tu się dzieje?
Ja?
To ty miałaś, to ty jesteś, miałaś dotąd włosy, tak?
No tak.
Aha.
Ty to czaisz? Oni tu wszyscy są chyba... Nie wiem, co oni pili. Rozumiesz?
Ja nic nie piłem.
Jak... On nawalony ją...
Stary, a kto zrobił tą burdę, powiedz mi proszę.
Właśnie, ty widzisz...
Jaką burdę? O co chodzi?
No co to się z tym papierem tu dzieje?
Nie wiem, co się dzieje.
Ej, ja nie wierzę w to. Tętnie ci...
Dobra, chodź do innego pokoju, bo musimy porozmawiać.
To jest po prostu dla mnie już za grubo, nie? Za grubo.
Musimy porozmawiać, chodź do innego pokoju.
Tu się coś wydzierają, po kolei chodźmy.
Ci mówiłem, że chcę to zrobić na łóżku.
Jej, ja ci już mówiłam, że chcę to zrobić w łazience.
Ale czemu w łazience?
Nie powiem ci, bo oni w ogóle nagrywają.
Trudno, że nagrywam. Powiedz mi, czemu nie chcesz zrobić tego na łóżku?
Tam jest specyficzny zapach, śmierdzi, po prostu.
Ale jaki specyficzny zapach? O czym ty mówisz?
Mi to pasuje, ja to uwielbiam.
Dobra, w sumie chodź, chcę mi się załatwić. Ale jesteś sexy.
Ty, oni poszli do kibla?
Ale ona lubi te zapachy tam specyficzne, słyszałeś?
Czemu? Co tu się dzieje, ty? Ty rozumiesz, co tutaj się dzieje? Bo ja nie do końca.
Nie rozumiem, co tutaj... Ja też nie do końca rozumiem, co tutaj się dzieje.
Ja nie chcę sprawdzać następnego pokoju.
A ja właśnie jestem ciekawy.
Jesteś ciekawy?
No ja lubię takie rzeczy, ale nie no.
Możemy iść do następnego, tylko żebyśmy do kibla nie weszli przypadkiem.
Jest coraz...
Ile tu jest jeszcze pokoi?
Nie wiem.
No jak nie się pochodziło jeszcze trzy przed nami. Zobaczmy, co tam się odbywa, chodźmy dalej.
Ja nie...
Tu nawet klamki nie ma, to już co się dzieje, tu nikogo nie ma chyba.
Jest tu ktoś?
Nie, nikogo nie ma. A ten pokój jest czysty.
Ej, tu ziomek jakiś grzebie w ciuchach.
Co jest?
Ej, czemu ty grzebiesz w ciuchach?
A gówno cię to
Co ty robisz?
Mordo, to nie jest twoje.
interesuje.
Ty gówno to ty wąchasz chyba, ty widzisz, co ty robisz?
Nie interesuj się.
Gacie wąchasz, chłopie.
Nie interesuj się.
Następny jakiś rąbnięty.
Ty, ale wiesz, że to jest pokój Wiolki.
A czemu? Ale co ty robisz?
Wiesz, gdzie to są gacie, człowieku?
Jakiś szmulik pewnie.
No, Wioli to są gacie. Ty chyba nie chcesz wiedzieć, czyje jednak.
Co tu się dzieje?
Nie znam żadnej wioli, wącham se gacie.
Ty, ja nie chcę iść do następnego pokoju.
Ej, ja się boję, naprawdę, co my zobaczymy dalej. Dobra, już chyba. To jest tylko jakaś dziewczyna, to chyba nieszkodliwa.
Normalnie ona była taka super, że po prostu
Hej, siema.
Przez AirPodsy gada.
naprawdę.
Dobra, nie przeszkadzaj.
Czerwone, one były czerwone.
Ej, stary, ale ona nie ma słuchawek, zobacz.
Błyszczące, naprawdę. Proszę cię, kup mi te buty.
Ona w ogóle ją tyka, ona nie...
Proszę, muszę je kupić, no.
Halo?
A do kogo ty gadasz?
Muszę je dostać.
Ta jakaś opętana jest chyba.
Muszę je dostać, naprawdę. Ej, słuchaj, jutro do ciebie zadzwonię, wyślę ci zdjęcie tych butów i tej bielizny.
Wytrzymane jest.
Ej, ona gada, jakby gadała przez telefon z kimś, ale...
I po prostu, proszę cię, no.
To chipa ma w głowie z mikrofonem?
I jeszcze widziałam takie super spodnie, one były z
Ej.
Ona serio nie ma słuchawek?
pazurami i
No nie ma. Ale zobacz, ją dotykasz, gadamy do niej, ona nic.
kolczyki, o tak, kolczyki.
Ja stąd idę.
To też widziałam na internecie, po prostu ja jeżeli ich mieć nie będę, to po prostu
Ej, dobra, bo już jest się tu za dużo się dzieje. Wywalmy ich wszystkich w końcu i skończmy to, no.
naprawdę, zaraz ci dam, co jeszcze widziałam.
Dobra, czekamy na Adama, czekamy na
Widziałam jeszcze
Ale gdzie oni w ogóle
resztę i wywalamy ich.
buty, tak, buty, buty.
są? Czemu ich tu nie ma? Czemu my jesteśmy tylko we trzech?
Kurczę, jak te buty się nazywały?
No już chyba minęło 20 minut, nie?
Weź się to zdjęcia wszystkiego.
Powinien już być zaraz.
Sam zobacz, kochana, jeżeli ja tego nie będę miała, no to ja po prostu zwariuję. To jest tak super, że naprawdę ja już normalnie...
Nie wiem, niech sobie gada, no co, nie przeszkadza, znaczy...
Ja myślałem, że ona przez... Przysięgam ci, jak mnie to myślałem, że ona przez AirPodsy gadała.
No bo gada jakby gadała przez telefon, ale nie szkodliwa chociaż jest, ale no... Nie wiem, pierwszy raz takie coś.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, to ona... Z nią coś jest nie tak, ale to z każdym jest coś nie tak.
Każdy pokój to mnie zaskakiwał coraz bardziej. Ej.
Dobra, co, widzę, że imprezka się do salonu przeniosła.
Nie wiem, telefon ten papier.
Czemu on ją teraz tutaj...
Właśnie, przecież to nie gdzie indziej, co jest?
O, Hubercik to już...
Hubercika to już poniosło za mocno. Ci tam zostali przyjaciółmi jednakże.
Czemu on cię...
No to też mnie zostaw.
Super, że ja normalnie, jakbym ją ubrała, to ja po prostu była modelką, naprawdę.
Ja nie mam siły już, przestań.
I w ogóle to by
Już wziął ty.
Nie mam siły już, nie mam siły już.
A oni z kibla się ten?
Już mam zgona, człowieku.
Z kibla wyszli chyba.
Już mam zgona takiego.
<laughs>
Ty zamknij tą mordę, zostaw mnie w spokoju, już mam zgona, człowieku, ja już nie mam siły. Ja już nie mam siły.
Za ile oni będą?
Ja już mam takiego zgona,
No już powinni być, no.
Wynieść ich mamy czy co?
człowieku, już ledwo nie wiem, co się dzieje.
Bo ty widzisz, co tutaj się dzieje?
Daj mi spokój w ogóle.
No widzę, no.
Co ty do mnie mówisz?
To jest jakiś inny świat normalnie się tu odbywa.
Nawet nic do mnie nie mów.
Ja nie wiem.
Ty się zamknij, nawet nic do mnie nie mów.
Ona była taka czerwona.
Ja już nie wiem, co się dzieje, ja ledwo siedzę, człowieku, daj mi spokój.
Dredziarz, to jest twoja wina, nie? Ty to zrobiłeś. Ty to wszystko zrobiłeś.
I on to się tylko uśmiecha, ty.
Dawaj go polejemy wodą. A nie ma wody akurat.
Dobra, puść mnie do cholery. Dłużej was wam nie mogło zająć? Widzicie, co tu się dzieje?
Co to ma być?
Wow, pojawiliście się.
Czemu tu jest wszędzie papier? Co to jest?
Co to w ogóle ma być?
Dobra, Mówisz, dobra, przestań.
Ty to widzisz?
Jedź płatną autostradą, jedź tyle kilometrów, człowieku, taka droga, fotoradary, wszystko, radiowozy i zobacz, byśmy byli wcześniej, nie byłoby tego.
Ale to ty z Wiolką pojechałeś do sklepu, tak?
Co to ma być?
Ale co ty do nas się powiesz, co to ma być? To się spytaj dredziarza, co to ma być.
O co tu chodzi?
Dobra.
Co tutaj robi
Co tu się w ogóle dzieje?
Czemu tu jest taki syf? Dredziarz!
Dredziarz, gdzie ty jesteś?
Dobra, słuchajcie, wyrzućcie tych ludzi, bo my nie mamy siły.
Co robią ci ludzie?
Widzisz, ile tutaj jest ludzi, co my mieliśmy zrobić we trzech?
No widzę właśnie, no Ale co jest? O to
Ale co my mieliśmy? To wszystko oni zrobili. Dobra, wynoście się stąd.
Puściłeś tutaj dredziarza, to jest twoja wina.
Wynoście się stąd, czego nie rozumiecie?
Zadowolony jesteś, co zrobiłeś? Wiesz, że będziesz To jutro wszystko sprzątał?
Czemu ty ją obcinasz?
Wszystko! Nawet ci tego nie odpuszczę.
Że wszyscy są tacy?
Ty, dobra.
Ale co się stało?
Możecie już wypierdalać, nie?
Przestań!
Ja
Dredziarz.
To są...
Siły na nich, daj mi spokój!
To są...
To są twoje gacie, tak.
Daj mi spokój!
Dlaczego on wącha moje gacie?
Dobra, Wiolka, przestań. Nie wiem, czemu wącha twoje gacie.
To dlaczego mu nie zabrałeś?
Wyprowadzić.
Dobra, kończymy imprezkę. Wyprowadzaj wszystkich.
Konserwator!
Wynocha!
Weź ich zabierz, bo oni...
Wynocha! Wynocha, wynocha! Wynocha, koniec imprezy!
Przestań, jest zajebiście, no
Koniec imprezy!
Tutaj nic nie można pogarnąć.
Koniec imprezy!
On jest taki nawalony, że ja go podnieść nie mogę. Co, poczuliście się?
On to powinien spać już chyba iść.
Czemu ona gada do siebie?
Spać.
Nie wiem.
No ja się pytam, czemu ona gada do siebie.
Dobra, wynoś się, gadatliwa.
Co wy w ogóle robicie?
Wynoś.
Kamerzysta.
Co wy w ogóle robicie?
Tego alkoholika, co miał chaty pilnować, też go wynieść?
Idź się połóż tam koło trenera, razem to urządziliście, to razem skończycie
Tego, tamtego?
Z mojej willi nie wyrzucacie?
tak. Tak.
Z mojej willi nie wyrzucacie?
Dobra.
Co wy w ogóle robisz, człowieku?
Wynieś go, wynieś go!
Z mojej willi nie
Wynieś!
Stary!
wyrzucasz?
Wynieś go!
Płyta ci się zacięła, czy co?
Tu jest sprzątanie na 2 dni, ty to widzisz, co tu jest?
No to będą sprzątali jutro, jak
No będą sprzątali, no ja nie mam zamiaru, na pewno nie jedziemy gdzieś do apartamentu, ja nie mam zamiaru być w tym domu. I to i wszędzie tak jest.
Zadowolony jesteś z siebie?
Ze mnie?
Ale co ty do niego siadłaś?
Tak.
Przecież to jest jego wina, czy ty robisz?
A ja pozwoliłam dredziarzowi tu przyjechać, czy ty?
No tak, ty dałaś klucze.
Ty dałaś klucze dredziarzowi!
A co, kosmici?
Ty jesteś nienormalny!
Ty dałaś klucze dredziarzowi!
Przecież to dredziarz do ciebie przyszedł, bo chciał tu przyjechać do Warszawy do dziewczyny! To ty mu dałaś klucze!
Nie, ty dałaś... Przestań zmyślać!
A z tym co?
Tego też wynoś! Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Jedziemy stąd, czy co?
Ty mu też już tym razem nie zwalisz na mnie. Ja bym dredziarzowi tej kluczy nie dała.